Drodzy Państwo, od 1 stycznia zasady raportowania danych o kryptowalutach realnie się zmieniają i rusza tak zwany system CARF, czyli Crypto Asset Reporting Framework, standard opracowany przez organizację OECD, który w praktyce kończy epokę myślenia, że krypto jest poza radarem. Oznacza to, że platformy kryptowalutowe takie jak giełdy Binance czy inne i portfele online zostały objęte tymi wytycznymi i od tego roku mają obowiązek raportowania danych swoich klientów do urzędów skarbowych, w tym do HMRC. To oznacza, że kryptowaluty przestają funkcjonować poza systemem wymiany informacji podatkowych, a urzędy skarbowe będą miały dostęp do danych dotyczących posiadanych środków, transakcji i zysków. HMRC będzie teraz bardzo uważnie analizować osoby, które osiągały zyski z kryptowalut, zarówno w zakresie capital gains tax, jak i w niektórych przypadkach income tax. Wielu klientów uświadamia to sobie dopiero teraz, że tych dochodów nigdy nie wykazało, a czasu na reakcję jest coraz mniej, dlatego ode mnie taka mała sugestia, że jeżeli handlowaliście kryptowalutami albo mieliście jakiekolwiek dochody z krypto i nie macie pewności, czy zostało to prawidłowo rozliczone w Wielkiej Brytanii, to self-assessment do 31 stycznia jest tym momentem, żeby to uporządkować, bo zrobienie tego teraz świadomie i spokojnie jest zawsze lepsze niż tłumaczenie się później przed HMRC.